O, troszkę się pobudowało. Nadwyżka populacji. No to pokaż. Czy ja Kartago mogę rozwinąć? Nie. A gdzie jest to miasto ostatnie? No właśnie to. Czyli jego też nie mogę rozwinąć. No tak średnio. Dobra, to to sobie zwiększymy wielkość tego miasta. Nadwyżka populacji. Magna Grecja, o proszę. Brundisium. Ciekawe, czy ja mogę cię rozwinąć. Normalne, że nie. Czemu tu jeszcze to stoi? Syrakuzy też nie. O, powiedzmy, że tu rozwiniemy sobie miasto. Troszkę się... O! Plus cztery procent do tempa opracowywania technologii. No i proszę. To się opłaca rozwijać. Dobra, bo wydałem tyle pieniędzy. Dodaj do puli. Uzyskano cechę. No i dobrze. Przechodzimy do tego, co nas tu najbardziej teraz interesuje, czyli... E,
How may I serve?
czyli trzeba zabrać stąd tego szpiega. A. Zróbmy sabotaż jakiś. Zatrucie prowiantu.
I do enjoy a little trouble. I am your fellow Roman.
Nie udało. No, ja nie wiem, to jest jakiś tak nieudany szpieg, że to jest jakaś masakra, szczerze.
At your service.
Jesus. Przebiegłość. No, tragedia.
At your command.
Jakieś takie nieudane wyszło. Dobra, tą jednostkę damy bliżej.
On the move. Your orders?
Tutaj sobie uderzymy.
To battle!
No nie, przestraszyli się.
Moving out!
Why? Jeszcze raz.
Kill them all!
Przykro mi. Polegli w boju. Dobra. Morscy ludzie. <laughs>
Waiting for a new course.
Świetnie.
Ready for orders.
Mamy awansik. No ale to z niczym można powiedzieć. Plus pięć procent do morale wszystkich oddziałów. To mi się podoba.
It is an honor to serve Rome.
I płyniemy.
All hands To the oars! Is there nothing else?
Bo tutaj nie zostało, z tego co kojarzę, nie została żadna armia ich, no właśnie. Oni się całkowicie wycofują pod tamto, pod tamto ostatnie miasto, więc ja tutaj też przerzucam wszystkie swoje oddziały.
Yes. Moving out! For honor and glory! The sea beckons.
I jak teraz to wojsko?
Commander.
No już prawie się tam wyleczyli. To ja bym poszedł tutaj.
Gathering supplies.
Zobaczył, jak to wygląda.
Is that all?
No nikogo nie widać, więc jest chyba w porządku.
Commander?
No i tu będę sobie szedł szpiegiem, zobaczę, jak tutaj sytuacja wygląda. Tutaj też jest droga, no właśnie. No jakoś tutaj postaramy się ich wyciąć. Więc y, to by było chyba na tyle w tym ruchu. Tu jeszcze Getulów mam. A mogę się ładnie rozbudować. Pięknie. Tylko czy ja mogę tu jeszcze na przykład zwerbować wysłannika? O, właśnie.
How may I serve you?
Ten wysłannik będzie męczył tego wysłannika. Dobra. Manewry wojskowe można udać za, uznać za zakończone.
Fleet reporting! It is an honor to serve Rome.
Tak, zdecydowanie. Więc kończymy turę, bo trzeba, trzeba jeszcze zdobyć tamto miasto. A to zejdzie jeszcze ze dwie tury pewnie. O kurde, ale numer! Ja pierdzielę, oni... Ale dobrze, to dobrze, to nawet bardzo dobrze, że tak zrobili. Dobra, ta armia wieje. Ale numer. Tego się nie spodziewałem, że oni tam przyatakują. Ale jak oni to odbiją, to wtedy ja będę mógł to sobie spokojnie zająć. I to by było bardzo dobrym rozwiązaniem, więc nie będę ich tam tłukł. Niech oni sobie oblegają to miasto, może się uda. Trzymam za nich kciuki, żeby im to oblężenie wyszło, zdoby- żeby zdobyli sobie to miasto, no i wtedy ja to wykorzystam.
The shield wall is always stronger when brothers stand together.
Nie ma mowy.
That is why I offer a treaty.
Wybij sobie z głowy sojusz jakikolwiek obronny.
Gods give me strength.
Kurde, miałem z Kapadocją zagadać, zapomniałem. Może teraz nie zapomnę. Zaszczytno, nie. Podobają mi się te ich hełmy z tymi piórami po bokach. Spoko to wygląda.
Dobra, wezmę ich.
We hunger for battle.
Wypowiedziano wojnę. O, następni się do, do wojny tutaj mojej dołączyli. Natchniona ludność. I to dodam do puli oczywiście. Dobra, to tak.
Ready for orders.
Tą armię chętnie, najchętniej bym sobie wstawił do miasta, ale widzę, że to się nie uda. No właśnie. Kurde.
Moving out! Your next command?
Ja pierdzielę.
Fleet reporting.
Tu postawię sobie następne wojska.
Moving out! Is there nothing else? Ready for orders.
Tutaj wstawię to.
I want hourly patrols.
I w co by tu pójść teraz? Chyba tu i sobie pójdziemy... No właśnie, opracowywanie technologii. To mnie najbardziej interesuje. Co to jest? Akwedukt. Nie ma żadnego pole marsowe, no właśnie, żeby było coś wojskowego. To przebuduję i to przebuduję. Okej. Znowu troszkę się tu podzieje. Ład publiczny jest spoko.
At your command. Make haste, men!
Ruszmy nasze wojska.
Your next command?
I tu był nasz szpieg jeszcze.
At your service, moving unseen. In Rome's service I never tire. Treading softly.
Dobra, jest droga. Tą drogą się udamy, bo tędy też poszła ta armia. Ja cię sunę. To wygląda strasznie. E, no i załatwmy tego wysłannika.
How may I serve you?
Ciekawe, jak się uda temu. Co zrobi ten szpieg. siedemdziesiąt pięć procent to jest też dużo.
I will give them passage.
Trzy akcje na cztery powinny wyjść.
It is done.
No. No i patrzcie teraz. E, początkujący szpieg lepszy niż e, szpieg, który tu już wykonał naprawdę dużo rzeczy, dużo akcji.
I am a servant of
To jest dziwne dla mnie.
How can I be of assistance?
Plus pięć procent do szansy na udaną akcję. To mi się podoba. No i tak, ja teraz nie zaatakuję, tylko będę czekał. Niech oni sobie to miasto zdobywają. I to tyle. Popatrzmy.
No i zapomniałem znowu z Kapadocją, Boże! E, jeszcze, jeszcze, jeszcze muszę to pamiętać. Co oni tu zrobili? Dlaczego oni mają tyle jednostek? To się wydaje, kurczę, że żadna ta jednostka nie ma prawie wojska, nie? Ale tak naprawdę w kupie siła i powiem wam, że tam wcale tak łatwo by nie było. E, jak to wygląda. Dlatego ja tym oddziałem, który płynie razem z flotą, bym y, najpierw zaczął od blokady portu, a dopiero od lądu zaatakował jeszcze jedną armią i, i wtedy to by pozwoliło na spokojne zdobycie miasta. Ej, przegrajcie to. No ale czemu? Moja flota wcale nie chce was wspierać. Kurde. No i co teraz? Teraz trzeba to rozstrzygnąć, no. Nie wiem, dlaczego w tym momencie gra daje mi... No, może, że ja po prostu ich wspieram. Kurczę, ciężko mi powiedzieć. Naprawdę nie mam pojęcia, jak dokładnie to działa. Czemu na przykład ja teraz muszę zadecydować o tym, co tu się stanie. No i co? On zostanie w posiadaniu tego miasta i tyle. No. Troszkę taki Lipton mały. No, no, no. Ty tam nie podskakuj, kolego, bo to jest, wiesz. Ale tak czy inaczej, mam miasto, które jest po tamtej stronie, więc będzie strefa wypadowa dobra. Zmotywowana ludność, spoko.
Your orders?
Płyniemy dalej. Wow, ale zasięg.
Fleet reporting.
Aha, to ja mam tu jeszcze jedną flotę, no właśnie.
It is an honor to serve Rome.
No to co, to?
Destination reached.
Tu.
Fleet reporting.
Tą flotę poprosimy tu.
Steady as we go. Yes.
Dołącz do floty.
Embarking.
I suniemy.
Put your backs into it, you men. It is an honor to serve Rome.
I drugi oddział. Nie wiem, czy dam radę zaatakować. Zobaczymy.
Down on them!
Pewnie nie. Nie, jednak dało się, ale on uciekł.
Steady as we go. For honor and glory.
Your orders?
For honor and glory.
Hard on the oars, you men!
No właśnie, wroga flota się wycofuje. To nam nic nie daje.
Commander.
Boję się tędy przejść.
On the move. Waiting for more orders.
Bo nie wiem, co tam mnie spotka tak naprawdę.
What do you wish of me?
Chodź.
Swift and silent.
O, masz. Dobra, jest wojsko.
Shadow, someone seeks to bar my passage.
No, za piątym razem musi się udać.
I will end them.
No ja cię kręcę!
Rome deserves better.
Co za durna baba.
I am sorry. My skills know few bounds.
O, masz. Wiedziałem, że awansuje. Po raz czwarty. I co z tego? Dobra, to mi się podoba. Do... Wszystkie bonusy do zatrucia mi się podobają.
How may I serve you?
Dawaj ich. To jest ta początkująca, przypominam. osiemdziesiąt sześć procent na ukryte ostrze.
All mortals die.
No i? No ja pieprzę!
Is what I do.
No to jest nienormalne. To jest naprawdę nienormalne. Znaczy ja się cieszę, bo dwie akcje i dwa razy sukces, ale z drugiej strony wiecie, o co chodzi.
I am the servant of Pluto.
Tam się tak męczę i tam by się przydało faktycznie. Nie. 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 No słabe wszystko. Zabój... No dobra, to niech będzie to. Coś tam z zabójstwem było, więc... O, to jest to miasto właśnie wypadowe moje na Półwysep Iberyjski. Natomiast... No, jestem ciekawy, co tu się stanie. No, to wygląda pięknie. To po prostu jest taka armia.
Yes.
Jeszcze w dodatku, jak jedną zaatakują, to ja cię.
Your orders?
To by było starcie na morzu. Ale oni nie ruszą na nich, nie ma szans. Takimi dwiema armiami będę się trzymał blisko siebie i wpłynę im do tego migdolu i zrobię im taki migdol. Spodziewałem się, że ta sytuacja tak naprawdę szybciej się rozwinie i szybciej pokonam tą, y, tych wrogów, ale y, powiem wam, że Getulowie od samego początku mieli strasznie dużo jednostek, no i to powoduje właśnie to, co widzicie teraz, czyli no duży, duży problem z zabiciem ich. Poza tym no, zajmowali obszar, który jest bardzo rozciągnięty i, i, i ciężko do niego...
We demand only a modest weight of coin. My master always looks kindly on generosity.
Dobra, biorę.
Your accept.
Tak, wiem. Nie zagadałem z Kapadocją. Wiem. Ale już mi się nie chce nawet.
I have talked to a wise woman, and all speak of a tree.
No nie, no mówiłem ci, że nie.
And now I spoke with an honest.
Nie ma opcji na sojusz obronny.
Kapadocja. Aha. Ten fajny. Ale wytrzymałość ma wielką. Wezmę sobie ten okręt. Dobrze. Raport budowlany, nadwyżka populacji, pokaż. O proszę, stolicę mogę rozwinąć. Tego regionu. No i się ładnie rozrosła. Pięknie. Co my tu mamy? Dobra, to pójdę tak. Które to było? Nie? To chyba to. Tak, to tempa technologii. Jakoś teraz mnie kręci to tempo technologii. Tak. O, muszę uważać. E, mój budżet jakoś tak zmniejszył się. Powstaje frakcja. Tak. Dyplomacja. Pamiętam, widzicie, w końcu. Królestwo Odysów. Nie, gdzie jest Kapadocja? Jest. Słuchajcie.
I greet you in my master's feared name.
Dajcie umowę handlową i ja wam zapłacę...
Speak in honesty, and you will be answered likewise.
Ja wam zapłacę półtora tysiąca. Wysoka, no to pójdzie.
On behalf of my
Świetnie. Czyli teraz e, mój handel powinien wyglądać lepiej. No i wygląda. Znacznie lepiej. Dobra. Wracamy do stref działań wojennych.
My skills are yours, moving unseen.
Przejdź się tu, zobacz, co tu się dzieje. O Jezus Maria.
Is there nothing else?
Ile to ma ruchu?
Swift and silent, a shadow among shadows.
Okej.
Ready for orders. For Rome!
Ciśnij. <laughs> Oceanus Atlanticus. Region sporny. Fajnie to wygląda.
Waiting for a new course. Yes.
Bardzo nas to cieszy. Mamy awansik. Ostrzał oczywiście.
Your orders?
Dobra. Trzeba by to jakoś teraz tak podpłynąć, żeby być w zasięgu.
Steady as we go. Steady as we go.
Put your backs into it, you men. The way ahead is blocked.
Okej.
Ready for battle. At once. Ready for further orders.
How can I be of assistance?
Nie dasz rady pewnie tam jeszcze dojechać, no właśnie.
Swift and silent as a shadow.
Dopiero przyszła tura będzie tutaj nam decydowała o wszystkim.
In Rome's service I never.
Ale już zrobiło się mega, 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 mega ciekawie.
Ready for orders.
Co on zrobi? Połowa wojsk mu umiera. Czyli będzie potężnie osłabiony podczas mojego ataku. Więc myślę, że bardziej by mu się opłacało mnie, ale czy jemu się opłaca w ogóle coś w tej sytuacji zrobić? Bo nie wydaje mi się. On może wydać, jeżeli ma jeszcze jakąś kasę, swoje finanse na wojsko, zwiększyć swoją armię i liczyć na to, że w mieście uda mu się coś zrobić, ale na powstrzymanie takich sił, moim zdaniem, on nie ma najmniejszych szans. Dwie jednostki odpłynęły w górę. Tylko czemu? Co mi tu migasz? Co, odpływ jest, czy co?
My offer is a straight shot arrow.
Umowa handlowa. Kto?
My people want your trade goods, trinkets and the like.
Wiwiskowie. Z wami mogę.
Talk and...
Kurde, no chcą ode mnie wszyscy kasy. To moja wina, że jestem... Co? Wento? O cholera. To nie jest dobra informacja, tyle wam powiem. Eee, teraz tak.
My skills are yours.
Bierzemy naszego wysłannika i uderzamy na miasto.
I do enjoy a little sabotage.
Trujemy studnię. No niech to się uda chociaż.
Good.
Piąta akcja.
You have the sense to use Rome's agents to achieve your ends.
Jest! God damn it. Boże. dwunastu na dwustu czterdziestu, kurde! Ja mu tylu zatrułem? O fuck. Nic mu prawie nie zostało.
It is an honor to serve Rome.
I teraz pytanie, czy to wystarczy?
Forming a blockade.
Up a blockade!
Oblężenie.
Yeah! We take this settlement for Rome!
Okej.
Yes. None shall pass. Get the blockade set up!
Blokada.
It is an honor to serve Rome.
Kurde, tu nie mogę nic zrobić. To wiecie co, ja sobie podpłynę tu po prostu.
Moving out!
Nie powinienem być chyba w zasięgu.
Ready for orders.
Tak, no, powinienem być w zasięgu oddziaływania tego wszystkiego.
Your orders? Ready for battle.
No i atakujemy.
To battle! We cannot do that.
Uciekł.
Attack!
No cholera!
Rome!
No nie bójcie się, walczcie!
Victory for Rome!
Patrzcie, co tu się dzieje.
Advance!
To jest śmieszne.
Attack for Rome!
<laughs> Prawie dwa tysiące plus pięć tysięcy to jest yy, siedem tysięcy żołnierzy oblega im miasto. Wyobrażacie sobie w, w pojedynek? No w sumie już w poprzednim odcinku widzieliście taki, e, taką walkę, ale to jest po prostu epickie. No nie ma się co dziwić, że zostali zniszczeni.
We hunger for battle.
Okupacja. Teraz tak.
Fleet reporting.
Czy ktoś jeszcze może pływać? Tak. Więc najlepiej by było, jakby sama flota popłynęła.
Going aport.
Aha, nie mogę, no tak.
All hands to the oars!
Ale dobra.
It is an honor to serve Rome.
Oddzielili się. I sama flota niech płynie.
Steady as we go. The sea beckons.
Da sobie radę.
Fleet reporting! Leaving the ship. You have further orders?
Dobra. Nie wiem, czy dam radę podejść?
Kill the cowards!
Dam. Ło! W kolano! Dostał w kolano.
Waiting for more orders. We hunger for battle.
Bardzo dobrze.
Make haste, men!
Dobrze.
How may I serve you?
Co jeszcze mogę tu wykonać za ruch?
At your command. Leave none alive!
Też dam radę. No, oczywiście bezproblemowo. Tu jest jeszcze jeden oddział?
Ready for further orders.
Kurde, i przeżył.
We hunger for battle.
March!
No gdzie mi tu uciekasz? No ja chcę... Mm, tego nie chcę, bo mi to niepotrzebne. O właśnie, plus pięć procent do morale wszystkich oddziałów. No i tu weźmiemy sobie do zapału. Plus jeden.
At your command.
Cofnąć tego oddziału nie mogę, tego, ten mogę.
Ready for orders.
Na drogę chociaż.
On the move!
How can I be of
No i
Ready for orders.
assistance?
dobra. Miasto zdobyte. Tych dorżniemy. Tu mają jeszcze. O kurde. Och fuck. Wow, fontanny. Higiena do ładu publicznego też jakiś bonus. E, tu było coś. Jest to właśnie do tempa e, technologii. E, no i dobra, słuchajcie. Myślę, że w tym momencie mogę spokojnie zakończyć e, ten materiał. E, wrogów rozbiliśmy, zostały mu trzy wojska, trzy armie, które myślę, że z dojechaniem nie będzie problemu e, większego. Bardziej pewnie będę się ganiał z nim po tej mapie, no ale cóż, e, trzeba będzie to zrobić, żeby go wykończyć.
Ready for battle. Journey completed.
Już tutaj wyślę jeszcze jeden oddział, który zamknie im drogę do tutaj tej części mapy.
You have further orders?
Także północno-zachodnia Afryka zdobyta. Czas później będzie na północno-wschodnią, chociaż ona mi na razie nie zagraża, więc przypuszczam, że tym się na początku nie zajmę, tylko postaram się podbić cały Półwysep Iberyjski. A to będzie ciekawe, więc na pewno w następnym materiale zobaczycie jakiś fragment mojej kampanii na Półwyspie Iberyjskim. I na to Was serdecznie zapraszam. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, to też wiecie co robić. Będę za to bardzo wdzięczny. No i dajcie wyraz temu, czy czekaliście w końcu na ten film, czy nie, czy e, jak to jest, jak to jest z tym Rome dwa. E, także to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!